Siedzisz sama w ciemnym pokoju z telefonem w dłoni, który już od godzin nie przynosi żadnej odpowiedzi. Ekran oświetla twoją twarz, ale nie rozjaśnia pustki w sercu. W głowie kłębią się myśli, dlaczego on nie odpowiada? Czy naprawdę już mnie nie czuje? Czy to, co mieliśmy, było tylko iluzją? Każda minuta milczenia jest jak cios, który powoli rozbija twoje serce na kawałki. Czujesz, jak łzy pieką pod powiekami, ale nie chcesz płakać. Nie chcesz przyznać się przed sobą, że to już koniec. A potem słyszysz te słowa. Nie z ust kogoś, kogo kochasz, ale z ust tych, którzy śmieją się z ciebie. Ty nadal wierzysz, że on wróci? Przecież on jest z kimś innym. Jesteś śmieszna. Te słowa bolą bardziej niż milczenie. One wbijają się w ciebie jak noże, bo dotykają najgłębszego lęku. A co, jeśli oni mają rację? Co, jeśli naprawdę jestem tylko głupia, że nadal czekam? Ale wtedy, w tej najciemniejszej chwili, kiedy już myślisz, że nie dasz rady, coś się dzieje. Nagle czujesz delikatne muśnięcie na ramieniu, jakby ktoś cię dotknął. Powietrze wokół ciebie staje się lżejsze, a w sercu zapala się maleńka iskierka nadziei. To nie jest wyobraźnia. To nie jest przypadkowy powiew wiatru. To jest znak. To jest głos, który szepcze ci prosto do duszy. On myśli o tobie. Nawet teraz. Nawet w ramionach innej. Zamarzasz. Jak to możliwe? Skąd ta myśl? Przecież to niemożliwe. Ale co, jeśli to nie jest zwykła myśl? Co, jeśli to jest wiadomość od kogoś, kto cię nigdy nie opuścił? Od kogoś, kto widzi to, czego ty nie widzisz. Od aniołów, które zawsze są przy tobie, nawet kiedy wydaje ci się, że jesteś sama? Zastanawiasz się, czy to naprawdę może być prawda? Czy on naprawdę o mnie myśli, kiedy jest z nią? Czy to nie jest tylko moje desperackie pragnienie, aby to była prawda? Ale wtedy przypominasz sobie wszystkie te chwile, kiedy czułaś, że coś cię łączy z nim poza czasem i przestrzenią. Te spojrzenia, które mówiły więcej niż słowa. Te sny, które wydawały się tak realne, że budziłaś się z łzami na twarzy.
Te znaki, które pojawiały się w najmniej oczekiwanych momentach. Numerki na zegarze, piosenkę w radio, słowa wypowiedziane przez obcą osobę, które brzmiały jak odpowiedź na twoje modlitwy. I nagle rozumiesz, że to nie jest przypadek. To jest coś większego. To jest plan, którego jeszcze nie rozumiesz, ale który już się rozpoczął. Ale jak to możliwe, że on myśli o tobie, kiedy jest z kimś innym? Co to oznacza? Czy to jest znak, że wróci? Czy to jest ostrzeżenie, że powinnaś go puścić? A może to jest coś zupełnie innego, coś, czego jeszcze nie pojmujesz, ale co zmieni wszystko? Zanim zdążysz znaleźć odpowiedzi, czujesz, jak coś w tobie się otwiera, jakby drzwi, które były zamknięte przez lata, nagle zaczynają się uchylać. I wiesz, że to, co zaraz usłyszysz, zmieni wszystko, bo anioły mają ci coś do powiedzenia. I to nie jest zwykła wiadomość. To jest prawda, która cię wstrząśnie. Wróćmy do momentu, kiedy wszystko się zaczęło. Nie wtedy, kiedy się zakochałaś, ale wtedy, kiedy po raz pierwszy poczułaś, że coś jest nie tak. To nie było jedno wielkie zdarzenie. To była seria małych pęknięć, które powoli rozrywały twoje serce. Najpierw były te niewinne, pozornie nieistotne rzeczy. Opóźnione odpowiedzi na wiadomości, uśmiechy, które nie docierały do oczu, obietnice, które zawsze były na później. Pamiętasz, jak tłumaczyłaś sobie, jest zajęty, ma dużo na głowie. To nie znaczy, że mnie nie kocha. Ale głęboko w środku, w miejscu, gdzie ukrywasz najgorsze lęki, czułaś, że coś się psuje. Potem przyszło milczenie. Nie to zwykłe, kiedy oboje potrzebujecie przestrzeni, ale to dziwne, ciężkie milczenie, które wypełniało pokój jak gęsta mgła. Pytania, na które nie było odpowiedzi. Wyjaśnienia, które brzmiały jak wymówki. I ta jedna noc, pamiętasz ją? Kiedy obudziłaś się z płaczącym sercem, bo we śnie zobaczyłaś go z nią. Nie wiedziałaś togda, kim ona jest, ale budziłaś się z tym uczuciem, że coś cię zdradza. Nie on, życie. I wtedy nadeszło to, czego bałaś się najbardziej.
Nie krzyk, nie dramatyczna scena, tylko cisza. On po prostu przestał walczyć, przestał zaprzeczać, a ty, zamiast się rozpadać, zaczęłaś szukać winy w sobie. Może ja nie jestem wystarczająco dobra. Może za mało mu dawałam. Może to moja wina, że szuka pociechy gdzie indziej. Zaczęłaś się modlić. Prosiłaś Boga, anioły, wszechświat, kogokolwiek, kto mógłby cię usłyszeć, o znak, o słowo, o cokolwiek, co powiedziałoby ci, że to nie koniec. Ale niebo milczało. A ty czułaś się jak dziecko, które wyciąga ręce do matki, a ona odwraca wzrok. Najgorsze nie było to, że cię zostawił. Najgorsze było to, że zrobił to tak, jakbyś nie istniała. Jakby to, co mieliście, nigdy nie było prawdziwe. Jakbyś ty nigdy nie była prawdziwa. I wtedy przyszedł ten moment, ten jeden, który zmienił wszystko. Zobaczyłaś ich razem. Może to był tylko przelotny dotyk, może uśmiech, który nie był dla ciebie, może zdjęcie, które ktoś ci przesłał przypadkiem. W jednej chwili cały twój świat runął. Nie krzyczałaś, nie płakałaś, po prostu usiadłaś i poczułaś, jak coś w tobie umiera. Nie miłość, bo miłość, prawdziwa miłość, nie umiera tak łatwo. Umierała nadzieja. Wiara w to, że jesteś wystarczająco dobra, by ktoś został. Wiara w to, że anioły naprawdę cię słuchają. Zaczęłaś się pytać, dlaczego? Nie jego, siebie. Dlaczego ja? Dlaczego znowu ja muszę przez to przechodzić? Co ja zrobiłam, że zasłużyłam na takie cierpienie? Szukałaś odpowiedzi w modlitwach, w horoskopach, w słowach przyjaciół, ale nikt nie potrafił ci powiedzieć tego, czego naprawdę potrzebowałaś usłyszeć. Nikt nie potrafił wyjaśnić, dlaczego Bóg pozwala, by tak bolało. I wtedy, w najciemniejszej godzinie, kiedy myślałaś, że już więcej nie dasz rady, usłyszałaś głos. Nie z zewnątrz, z wnętrza. Cichy, ale wyraźny. To nie koniec twojej historii. To dopiero początek czegoś, co ma cię uczynić silniejszą. Ale jak mogłaś w to uwierzyć? Jak mogłaś uwierzyć, że to cierpienie ma sens, kiedy wszystko wokół ciebie krzyczało, że jesteś oszukana, zdradzona, zapomniana? Leżałaś na podłodze z twarzą mokrą od łez i nagle poczułaś coś dziwnego. Nie było to ulgą, nie było to akceptacją. To było oczekiwanie.
Jakby twoje serce wiedziało coś, czego jeszcze nie rozumiał twój umysł. Jakby gdzieś głęboko w tobie kryła się prawda, która miała wyjść na światło dzienne. Tylko jeszcze nie teraz, bo anioły mają swój plan. I on, ten, o którym myślisz, że cię zostawił, jest tylko małą częścią tej układanki. A ty? Jesteś o krok od zrozumienia, dlaczego to wszystko się stało. O krok od odkrycia, że to, co myślałaś, że cię zniszczy, tak naprawdę cię odrodzi. I wtedy, kiedy myślałaś, że już nic nie może cię zaskoczyć, kiedy już gotowa byłaś zamknąć serce na zawsze, stało się coś, czego się nie spodziewałaś. Był taki dzień. Zwykły, szary, bez żadnych oznak, że będzie inny niż wszystkie poprzednie. Obudziłaś się z ciężarem na piersiach, z myślą, że znów będziesz musiała udawać, że dasz radę. Ale kiedy otworzyłaś oczy, zobaczyłaś coś, co sprawiło, że serce zabiło ci szybciej. Na parapecie tuż obok twojego łóżka leżało pióro. Białe, delikatne, jakby ktoś je tam położył specjalnie dla ciebie. Nie było wiatru, okno było zamknięte, a jednak ono tam było. I wiedziałaś, wiedziałaś, że to nie przypadek. Podniosłaś je, a kiedy dotknęłaś palcami, poczułaś dziwną energię, jakby ktoś cię obserwował. Nie z złośliwością, nie z osądem, ale z miłością. Jakby ktoś chciał ci przypomnieć, jestem tu, zawsze byłam. W tym momencie coś się zmieniło. Nie od razu, nie dramatycznie, ale nieodwracalnie. Nagle przypomniałaś sobie wszystkie te chwile, kiedy czułaś, że ktoś cię chroni, kiedy w ostatniej chwili unikałaś wypadku, kiedy ktoś nieoczekiwanie dzwonił, jakby wiedział, że go potrzebujesz, kiedy słyszałaś słowa, które brzmiały jak odpowiedź na twoje najgłębsze pytania. I wtedy usłyszałaś to ponownie. Ten głos nie był głośny, nie był narzucający się. Był cichy, ale pewny jak szmer strumyka, który płynie gdzieś głęboko w lesie. On myśli o tobie nawet teraz. Zamarłaś. Ale jak? Przecież on jest z nią, przecież mnie zostawił. I wtedy zrozumiałaś. To nie chodziło o niego, to chodziło o ciebie. O to, że przez cały ten czas, kiedy myślałaś, że walczysz o jego miłość, tak naprawdę walczyłaś o coś znacznie ważniejszego. O odzyskanie wiary w siebie. W to, że jesteś warte miłości, że nie jesteś samotna, że anioły nigdy cię nie opuściły, nawet kiedy ty sama od siebie uciekałaś. Poczułaś, jak coś w tobie pęka, nie z bólu, ale z ulgi.
Jakbyś przez lata nosiła na plecach ciężki kamień, a teraz ktoś ci go zdjął. Zrozumiałaś, że to, co myślałaś, że jest końcem, tak naprawdę było początkiem. Początkiem nowej ciebie, silniejszej, mądrzejszej, wolnej. Wstałaś i poszłaś do lustra. Popatrzyłaś na swoją twarz, zmęczoną, z podkrążonymi oczami, ale żywą. I po raz pierwszy od dawna zobaczyłaś w niej nie ofiarę, ale wojowniczkę. Kogoś, kto przeszedł przez ogień i nie spłonął. Kogoś, kto mimo wszystko nadal potrafi kochać. Mimo wszystko nadal wierzy. I wtedy zdałaś sobie sprawę, że to, co czułaś przez te wszystkie miesiące, nie było tylko bólem. To była transformacja. Anioły nie pozwoliły, byś się załamała, bo miały dla ciebie większy plan. One wiedziały, że musisz upaść, by odnaleźć swoją siłę. Musiałaś stracić, by zrozumieć, że nigdy nie byłaś naprawdę sama. Wzięłaś głęboki oddech i powiedziałaś głośno, jakby ktoś cię słuchał. Jestem gotowa. Pokazujcie mi drogę. I w tej chwili poczułaś to. Coś, czego nie da się opisać słowami. Poczucie, że wszystko, co się stało, miało sens, że każda łza, każdy ból, każda bezsenna noc były częścią czegoś większego, częścią twojej historii, która dopiero się zaczyna, bo anioły nie przyszły, by ci powiedzieć, że on wróci. Przyszły, by ci przypomnieć, kim jesteś, że jesteś światłem, które nie może zgasnąć, że jesteś miłością, która nie może zniknąć i że niezależnie od tego, co się stanie, one zawsze będą przy tobie. A wtedy, kiedy już myślałaś, że nic cię więcej nie zaskoczy, usłyszałaś coś, co sprawiło, że serce stanęło ci w gardle. Bo on naprawdę o tobie myśli. Nawet teraz. Nawet w ramionach innej. Ale to, co zaraz usłyszysz, zmieni wszystko, co myślałaś, że wiesz. Teraz, kiedy już wiesz, że nie jesteś sama, kiedy czujesz obecność aniołów obok siebie, nadszedł czas, by zrozumieć, dlaczego to wszystko się wydarzyło. Nie po to, by cię złamać, ale po to, by cię obudzić. Pamiętasz ten dzień, kiedy zobaczyłaś ich razem? Kiedy serce pękło ci z bólu, a świat wydawał się kończyć? Okazuje się, że to nie był koniec. To był początek twojej prawdziwej wolności, bo on, choć jest z nią, Nie może przestać myśleć o tobie. Nie dlatego, że cię kocha, przynajmniej nie tak, jak myślałaś. On myśli o tobie, bo czuje to, co ty czujesz od dawna, że coś jest nie tak, że coś go ciągnie z powrotem do ciebie, mimo że logicznie nie powinno. To nie jest miłość, która go wzywa. To jest sumienie. To jest głęboka, nieświadoma pamięć duszy, która wie, że z tobą było inaczej, że z tobą było prawdziwie. Ale tu jest sekret, którego jeszcze nie znasz. On nie wróci. Nie dlatego, że cię nie kocha, ale dlatego, że jego droga i twoja droga rozeszły się. Anioły pokazały ci go z nią nie po to, byś cierpiała, ale po to, byś w końcu zobaczyła prawdę. On nie jest twoim przeznaczeniem. On był tylko lekcją. Lekcją o tym, jak kochać bezwarunkowo. Lekcją o tym, jak puścić, nawet kiedy boli. Lekcją o tym, że prawdziwa miłość nie trzyma się kurczowo, ale ufa sobie, życiu, Bogu. I teraz, kiedy już to rozumiesz, kiedy już przestałaś walczyć o coś, co nie jest dla ciebie, dzieje się coś niesamowitego. Zaczynasz oddychać pełną piersią. Zaczynasz widzieć kolory, które dawniej były szare. Zaczynasz słyszeć śmiech, który dawniej zagłuszały łzy. Bo to, co myślałaś, że cię zniszczy, w rzeczywistości cię uwolniło. On myśli o tobie, ale to już nie ma znaczenia, bo ty przestałaś myśleć o nim, przestałaś czekać, przestałaś się bać. Odkryłaś, że miłość, której szukałaś, zawsze była w tobie, że anioły nie przyszły, by ci go przywrócić, ale by ci przypomnieć, że jesteś całą, kompletna, doskonała, sama w sobie. I wtedy, kiedy już myślałaś, że nic więcej nie może się wydarzyć, kiedy już zaakceptowałaś, że niektóre historie kończą się bez happy endu, przychodzi znów ten głos. Tym razem jest jasny, pewny, pełen miłości. Teraz jesteś gotowa. Teraz możemy ci pokazać, co przygotowaliśmy dla ciebie od początku. I nagle rozumiesz. To nie chodziło o niego. Nigdy nie chodziło o niego. Chodziło o ciebie. O to, byś przestała szukać miłości na zewnątrz i odkryła ją w sobie. O to, byś przestała prosić anioły o znaki, a zamiast tego nauczyła się je czytać. Bo one zawsze były przy tobie, zawsze cię prowadziły, nawet kiedy myślałaś, że jesteś zgubiona.
Teraz, kiedy patrzysz wstecz, widzisz to wyraźnie. Każde spotkane osoby, każde rozstanie, każda łza miały sens. One ukształtowały cię w osobę, którą jesteś dzisiaj. Silną, mądrą, pełną światła. Osobę, która wie, że żadne serce nie zostaje zapomniane przez anioły, że wszystko, co prawdziwe, wraca we właściwym czasie i wtedy czujesz to. Spokój, głęboki, niezmącony spokój, który przychodzi, kiedy wiesz, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinnaś być. Że wszystko, co straciłaś, było tylko przygotowaniem do tego, co ma nadejść. Jeśli ta wiadomość przemówiła do twojej duszy, jeśli poczułaś obecność aniołów obok siebie, okaż swoją wdzięczność. Zostaw super thanks lub dołącz do grona członków kanału. To pomaga, by światło mogło dalej się rozprzestrzeniać, by więcej osób mogło usłyszeć to, co ty usłyszałaś dzisiaj, że nigdy nie były same. A teraz zadaj sobie pytanie, co by się stało, gdybyś uwolniła się od przeszłości i otworzyła serce na to, co naprawdę dla ciebie przygotowane? Bo anioły już czekają. I to, co mają ci do powiedzenia, zmieni twoje życie na zawsze. Teraz, kiedy stoisz na progu nowego rozdziału, kiedy wiesz, że anioły zawsze były i będą przy tobie, nadszedł czas, by zamknąć tę historię. Nie z goryczą, nie ze smutkiem, ale z wdzięcznością. Bo to, co przeżyłaś, nie było karą. To był dar. Dar odkrycia własnej siły. Dar zrozumienia, że miłość nie jest zależna od jednej osoby, jednego serca, jednego losu. Miłość jest w tobie. Zawsze była. Zawsze będzie. Pomyśl o tej dziewczynie, która kiedyś siedziała sama w ciemnym pokoju z łzami w oczach i bólem w sercu. Ta dziewczyna już nie istnieje. Na jej miejscu stoisz ty, silniejsza, mądrzejsza, pełna światła. Ta, która wie, że nawet w najciemniejszych chwilach nie była sama. Ta, która nauczyła się słuchać głosu duszy zamiast strachu. Ta, która zrozumiała, że prawdziwa miłość zaczyna się od miłości do siebie. Może kiedyś myślałaś, że szczęście zależy od tego, czy on wróci, czy nie.
Ale teraz wiesz, że szczęście zależy od ciebie. Od tego, czy zdecydujesz się uwierzyć w siebie tak bardzo, jak anioły w ciebie wierzą. Od tego, czy pozwolisz sobie na nowy początek, bez lęku, bez wątpliwości, bez oglądania się za siebie. Bo anioły mają dla ciebie jeszcze jedną wiadomość. Nie chodzi o niego, nie chodzi o przeszłość. Chodzi o to, co przed tobą, o miłość, która cię czeka, o szczęście, które jest twoim prawem, o życie, które może być piękniejsze, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałaś. Więc kiedy następnym razem poczujesz się samotna, kiedy wątpliwości spróbują cię powalić, przypomnij sobie to, co usłyszałaś dzisiaj. Nigdy nie byłaś sama. Anioły były przy tobie wtedy, kiedy płakałaś. Były przy tobie, kiedy się śmiałaś. Były przy tobie, kiedy myślałaś, że nikt cię nie rozumie. I będą przy tobie zawsze, w każdym nowym dniu, w każdej nowej decyzji, w każdym nowym początku. A teraz, zanim pójdziesz dalej, zrób jedno, zatrzymaj się na chwilę. Połóż rękę na sercu. Poczuj jego bicie. To jest rytm twojego życia. To jest dowód, że jesteś żywa, że jesteś kochana, że jesteś ważna, że twoja historia jeszcze się nie skończyła, że najlepsze dopiero przed tobą. Jeśli ta wiadomość z tobą rezonuje, jeśli poczułaś, że anioły mówią bezpośrednio do twojego serca, napisz: moje serce usłyszało. Niech te słowa będą twoim przyrzeczeniem sobie i wszechświatowi, że jesteś gotowa na to, co ma nadejść, że jesteś gotowa kochać, że jesteś gotowa żyć, bo anioły obejmują cię teraz swoimi skrzydłami i szepczą: jesteś gotowa, idź naprzód. My zawsze będziemy przy tobie. I pamiętaj, żadne serce nie zostaje zapomniane przez anioły. Wszystko, co prawdziwe, powraca we właściwym czasie. Twoja miłość powróci, twoje szczęście powróci. Ty powrócisz do siebie, silniejsza niż kiedykolwiek. Dziękuję Ci, że byłaś tu ze mną. Dziękuję Ci, że otworzyłaś serce na tę wiadomość. A teraz idź. Idź z wiarą, z nadzieją, z miłością, bo świat czeka na ciebie, a anioły już przygotowują dla ciebie kolejne cuda.